O, jadę do Kornela z Moskwy po nową przepowiednię. Oczywiście na wschód trzeba jechać. I teraz ja prowadzę, to można zaparkować porządnie. A nie jak te blondynki. Puk, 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 puk.
Kto tam?
To Romeo.
O, witam.
Witam.
Jestem Jasnowidz z Moskwy, przepraszam za tamtego Ruska. On mnie oszukał. Był na zastępstwie.
Oczywiście, tak.
A więc przepowiednia, tak?
Więc... Tak.
Oto przepowiednia! Bartuś będzie pedałem do końca swoich dni i zawsze będzie toksyczny. I będzie robolem w kopalni.
I dobrze mu tak.
Siema kurwy. Co tam elo?
O, to
Chujowo
To
kim
gracie w
Bartuś!
jesteś?
choja! Jestem Bartuś.
To Bartuś!
Chujowo gracie w choja! Wolność dla pedałów!
To co, pochowamy go?
Nie! Gówno się nie rusza, bo śmierdzi. Bierze się takie coś i się wypierdala śmiecia do śmieci. Bo jest śmieciem w końcu. Masz cukiereczka? C4?
Cukiereczka?
No taki C4 cukiereczek.
Przydałby się cukiereczek.
No dawaj.
Poszukaj w Tawrii.
Już idę.
Wolność dla pedałów.
Mam coś.
T4, który nie wysadzi aluminium. O.
No i łatwo.
Myślisz, że to zadziała?
Myślisz, że to go powstrzyma?
Wymiatacz!
Boże, to nie tak. <laughs> To musimy się pozbyć tego śmiecia. Mam pewien pomysł.
Tak. Pięknie.
Siadaj.
Kornel, serio?
<laughs> Co tu się stało?
<laughs>
Celuj się! Kornel!
No co za fail. Jak teraz wyczyścić tą linę?
Jasnowidz.
Romeo!
Samochód nam się zepsuł.
Ej, wiesz, że ty miałeś wysiąść i wypłynąć na zewnątrz.
Wymiatacz, ty miałeś wysiąść, wypłynąć i powinniśmy powiedzieć coś w tym stylu.
O Boże.
Pozbyliśmy się go w końcu.
Ale failowałeś się.
Wymiatacz!
Czyli musimy wziąć to... A więc przepowiednia, tak?
Tak.
<laughs> Cięcie. <laughs> Krzesło mi się rozwaliło.
Czemu? Co się stało?
Trochę za długa ta cisza.
Wymiatacz! No właśnie, wymiatacz, ty miałeś milczeć z 8 sekund, a nie kurde pół minuty.
<laughs> Ja tak mówię, kiedy on zacznie gadać, nie?
No właśnie, ja też się tak zastanawiam.
Dobra, to czekaj. To co z nim robimy?
Boże, nie tak. Miałeś powiedzieć, to chyba go pochowamy.
Ach.
<laughs> Boże, fail.
Ty powiedz,
No to już było, sfailowałeś, no, to już było.
Prawda. Pali nam się samochód.
jak to było? Nie było, teraz nie robiliście tego.
No było. No dobra, okej, to jeszcze raz.
Nie robiliście.
No.
Ty patrz, fregata zatonęła.
Powiedzmy, że mamy to.
Tak.